Na dzisiejszym odcinku
Siema. To się nieźle zaczyna, nie?
rozpruję tę zabawkę i sprawdzę, co kryje w środku, ponieważ boję się, że może być coś tam zakazanego. Może coś się stać mi w nocy na przykład, albo w dzień. Nie wiem. Wszędzie się może dziać się, czaić piekło.
Wy też moglibyście być jak Dawid Czech. Ja bym mógł być jak Dawid Czech. Pamiętam, że moja psychika była w którymś momencie w podobnym miejscu. Nie w takim samym, ale po prostu znam te obszary. To tak jakbym siebie roastował w tej chwili, co ja gadam. Można się w taki sposób upośledzić. Nie jest to trudna droga, ale jak już tam trafisz, to bardzo ciężko z tego miejsca wyjść. Każdy z nas może tam trafić. Uważajcie.
To jest ta zabawka. Jej oczy wyglądają przerażająco.
Ciekawe, jak wygląda proces produkowania filmów u Dawida Czecha. Dawid Czech siedzi i patrzy na minionka, który stoi na jego szafce. On ma straszne oczy.
Widzowie, zabawkę znalazłem w swoim domu. Mordy, długo ta zabawka leżała, po prostu zapomniana. Ale pewnego dnia, gdy się bawiłem zabawkami, tak, nie śmiejcie się ze mnie, bawię się do tej pory zabawkami. Co, to jest coś w tym złego?
Przypominam, że Dawid Czech ma 21 lat, ale to nic złego, że się bawi zabawkami. Ale pewnie się nie bawi. To jest tylko na potrzeby filmu i zbudowania fabuły. <laughs> Nie ma opcji. To, że jest w tym miejscu w swojej psychice, o której przed chwilą mówiłem, nie znaczy, że on nie potrafi być normalny, żeby załatwiać rzeczy na co dzień. Natomiast ten spaczony Dawid Czech zawsze jest w głowie i zawsze obserwuje i czeka, aby wyjść.
Gdy zacząłem bawić tą zabawką, poczułem takie dziwne coś w środku, jakby taka kuleczka, jakby coś tam mordy było. To wygląda, wiecie, jak do czego mogę to porównać? To wygląda, wiecie, jak do czego mogę to porównać? To wygląda, wiecie, jak do czego mogę to porównać? Kinder niespodzianki, to mniej więcej widzę tak samo to tak czuć. Tam, nie wiem, czy to słyszycie nawet.
<laughs> Połamał mu kręgosłup.
Zróbmy to! Otwórzmy ją!
Co ty tam masz w pokoju w ogóle? Świnkę Pepe powieszoną, ale ma tam syf w tym pokoju straszny. Znaczy ma klimatycznie, jak taki archiwum X, nie? Tylko że... Tylko <laughs> nie do końca. Co ten Dawid Czech? On tam ma taki wielki monitor? I na tym monitorze wyświetla siebie?
Nie wiem, czy mogę zająć się tym od przodu, czy od tyłu, dlatego odetnę mu dup. Zaczynam od cięcia, od tyłka. Dobra, widzowie, mamy to, okej, rozcinamy. Okej. Ej, jest coś w środku, ty. Widzowie, nie chcę was straszyć, ale jest coś w środku. Gdzie tutaj w środku? What the fuck? Ej, nie, nie, nie. Faktycznie jest jakaś kapsułka. Ej, ciekawe, co to będzie.
No, ciekawe co to będzie.
Ej, mordy, faktycznie znajduje się tam jakaś kapsułka. Kurde, nie mogę...
Jezu, jak on mówi. Niesamowite, faktycznie. Kształtem przypominało dokładnie to, co opisywał na początku filmu, czyli jak macie w jajkach niespodziankach.
What the fuck?
Jak on to wiedział? Ma rentgen w oczach, jak Superman, wow. Czy my byliśmy właśnie świadkiem porodu u Dawida Czecha?
<laughs> Co to jest? <laughs> Kapsułka? Minionek? Ej, nie, czy... Wow!
<laughs> Naprawdę, niewiele trzeba Dawidowi Czechowi do szczęścia. Tam ma pudełka porozpieprzane. IM Masters, tam widzę, że jest wejściówka. Dlatego nie chodzę na IM. Bioodpady.
Ej, świeci jeszcze na dodatku! <laughs> To jest, mordy, dziwne. Mordy, ja znalazłem normalnie w minionku coś takiego. Ej, wow! Może to jest jakaś lampka? Co to jest? To jest jakaś lampka?
On oczywiście wie, co to jest.
Będzie, o, będzie sobie tak leżeć. Zobaczmy, czy to jest kartka?
Ej, ewidentnie to jest kartka.
Wow.
Mordy, wydaje mi się, że mu się to nie podoba. Może to nie jest zdrowa mina. What the fuck? On nie jest zadowolony z tego, że my to robimy.
No, też bym nie był.
Wow!
Co tam jest napisane? Technologia?
Technology.
Kiedyś mu te oczy wypadną, naprawdę. Oczywiście, jak ja bym to oglądał bez was, to bym odczuwał cringe straszny i by mnie bolało w duszy. Ale że ja to komentuję dla was, to mnie to tak motywuje, żeby to...
What the fuck?
No i co tam jest, no?
Nie, to są jakieś jaja, what the fuck? Kaja, ty coś robiłaś?
Kaja to jego dziewczyna, chyba mieszkają razem. Czemu pytasz Kaję, czy coś robiła? Przecież to jest wszystko naprawdę, co nie? Przecież ty znalazłeś tego pluszaka. Poza tym, skąd Kaja ma wiedzieć, co ty robisz w swoim pokoju w tej chwili? <laughs> To jest dziwne. Chłop siedzi, kurde, rozpruwa pluszaka, wyjmuje jakieś jajo z karteczką. Kaja, ty coś robiłaś? <laughs> Gość jest opętany.
No Kasia, robiłaś coś? Kaja, co to
Nie, ten głos tej Kai siedzi sobie w salonie albo gdzieś w kuchni. Kaja, ty coś robiłaś? Znowu ten debil. <laughs> Ciekawe, jak wygląda życie Kai na co dzień z Dawidem Czechem. Ta Kaja to codziennie musi mieć niezłe perypetie z nim. Jezu, znowu coś mu się stało. O Jezu, znowu go ktoś atakuje. O Jezu, znowu przeczytał kartkę.
jest? No widziałaś tą kartkę?
Ale co? No przecież mówi ci, ale co? Skąd ona ma wiedzieć, no? Chłop siedzi w piwnicy. Kaja, ty coś robiłaś?
Jak Kasia możliwe, że po polsku jest napisane zabijecie, jak ta zabawka nie jest za Polska przecież? Widziałaś to?
No nie
Jak miała to widzieć, downie? Przecież jej tu nie ma. Teraz dopiero weszła do pokoju, no. Widziałaś to? <laughs>
robiłam nic.
Kasia, na 100% musiałaś mi pranka zrobić.
To na 100% nie robię ci żadnych pranków. Jak ja miałam to...
Kto by mi napisał, Kasia, że mnie zabije? Kto mi napisał?
Jezu, tak wygląda każdy dzień Kasi. Kasia, chcesz mnie zabić? Napisałaś tą karteczkę, że chcesz mnie zabić? Nie wiem, o co ci chodzi. Chcesz mnie zabić? Kasia, widziałaś to? Jezu, Dawid, zostaw mnie. Każdy dzień Kai czy Kasi wygląda tak samo. Łapka w górę i komentarz dla Kai, żeby dała radę psychicznie.
Kto mi to podrzucił, Kasia, jak ja to zabawkę od dzieciństwa mam?
No to jak ja miałam ci szybko
Kasia, to
<laughs> Biedna Kaja, Kasia.
zabawkę, rozumiesz, to zabawką od dzieciństwa mam?
Jak ja miałam coś robić?
Kasia, jest kartka, zabije cię i to... I przestań, Kasia, mnie trollować.
Ale no mówię ci, że nie!
No kto to Kasia zrobił, to jest nie...
Może sam sobie pranka zrobisz. Teraz.
Every day Dawid Czech.
No ale nic ci nie robiłam. Przysięgam ci, że nic.
What the fuck?
Jak to? To ty nic nie robiłaś? What the fuck? To znaczy, że...
Słyszałeś to? Kamera przestała mi nagrywać. What the fuck?
<laughs> Ty, on chyba ze wszystkim tak ma. Co? Skończyły się baterie? Kamera przestała nagrywać. To chyba demony. Co? Mikrofalówka mi zapipczała. <gasps> O! Ta krowa w Minecrafcie do mnie muczy. O!
Ej, no zobaczcie. Bateria Kasia coś wyczerpała baterię. What the fuck?
Kasia, wyczerpałaś mi baterię? Nie? Demony. Psycha mi siada. Dusza moja chce mi uciec. Dobra.
Dusza wróciła? Oglądamy.
Ej, coś jest nie tak, widzowie, widzieliście teraz to? Co wyczerpało baterię? Normalnie lustrzanka mi, patrzcie, walnęła mi to. To jest chore jakieś. Widzę, przysięgam wam, że ja mam naładowane baterie zawsze podczas nagrywek, mordy, mam nowe, świeże baterie. Bo znalazłem karteczkę, widzę, znalazłem karteczkę z napisem zabijecie oraz widzę, znalazłem tą matrioszkę albo tego świecącą latareczkę z tym, jak on się nazywa? Z minionkiem.
Ciekawe, jak to brzmi, jak to przyspieszę.
Ej, to jest nie tak, widzowie, widzieliście teraz to? Co wyczerpało baterię? Normalnie lustrzanka mi, patrzcie, walnęła mi to. To jest chore jakieś. Że ja mam naładowane baterie zawsze podczas nagrywek, mordy, mam nowe, świeże baterie. Bo znalazłem karteczkę, widzę, znalazłem karteczkę z napisem zabijecie oraz widzę, znalazłem tą matrioszkę albo tego świecącą latareczkę z tym, jak on się nazywa? Z minionkiem.
Ciekawe, jak to brzmi, jak to spowolnię.
Ej, coś jest nie tak, widzowie, gdzieś teraz to? Może się spadł, ty, ja może się spadł. No nie ma go tu.
Co?
What the fuck?
Ło, jak on go zobaczył? Przecież nie mógł go zobaczyć.
Przysięgam wam, że ja go tu nie dawałem.
Ja wam tak potnę ten film, żeby było fajnie.
Ja go tam nie kładłem, przysięgam wam. Halo! Coś jest w moim domu?
Ja miałam coś robić.
Powiem wam szczerze, że nie sądziłem, że ten film będzie w ten sposób wyglądał. Nie sądziłem.
On to na każdym filmie tak gada. <laughs> Nie sądziłem, że to się tak stanie. O, demony, duchy, o, coś mi zapieprzało.
My name.
What the fuck?
You may not know me, but if you surf the internet enough, chances are you know my daughter.
Ej, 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 wow, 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 wow.
She became popular from.
What the fuck? What the fuck?
All of these videos are acted out. Nothing.
Kobieta w tle mówi o tym, jak jej córka nienawidzi minionków. Aha. A, i stąd pomysł, okej. Odcinek z minionkiem, zrobię to samo, co tam zrobili. Uuu, kamera, bateria mi się wyczerpała. Ile on ma? 614 tysięcy subskrypcji? Naprawdę? Doszły mu 3000 subskrypcji przez 6 dni.
Something happened. Every time I thought I had lost him.
I co on tam ma jeszcze? Maski ma, pokój cały wymalowany, maski, więcej masek, jakieś gliniane posążki.
We
Co to jest za film? Kto to włączył, mordy? Przecież widzieliście, że byłem tam przy komputerze!
<laughs> On sam nie wie, gdzie jest w czasoprzestrzeni.
Czemu to jest jakiś minionek pokazany? Ej, to jest normalnie film o minionkach, what the fuck? Jakaś babka coś mówi w jakimś niezrozumiałym języku dla mnie. Otwiera.
Jakby po polsku gadała, by to samo powiedział.
Wow, zmarszczony minionek! Ej, to znaczy przepowiednia to jest? Czy przypominam, że on będzie mnie śledził?
I tak każdy odcinek wygląda.
Patrz, dzwoni! Ja mam do kogoś dzwonić? Czekajcie, bo do kogoś dzwoni, czy... Mordy, może to coś o mnie? Może to coś o mnie, że ja mam, nie wiem, uciec, albo że ja mam dzwonić na policję teraz!
I wyobraźcie sobie Kasię, która tam siedzi w salonie albo w kuchni i słyszy to wszystko, co tam u Dawida Czecha się dzieje. Muszę sobie twarz rozmasować, poczekajcie. O.
Mordo, on się na mnie patrzy!
<laughs> Co też jest fraza, którą Dawid Czech mówi w każdym odcinku.
Czekajcie. What the fuck? Ej, what the fuck? Ej, popatrzcie! Ktoś siedzi w aucie, się na nie patrzy. Patrzcie, ktoś siedzi w aucie, na nie się patrzy w tym aucie. Widzicie tą twarz? Ty, tam twarz jest, tam jest normalnie twarz.
Patrzcie, ktoś siedzi w aucie, się na mnie patrzy w tym aucie.
worst.
Zabił!
He's painted like a minion.
Patrzcie, on ma coś pomiędzy! Wow!
Ma tam to, czego ty nie masz.
I co ja mam teraz tu spać sam w domu?
Ja miałam coś robić.
Czemu ja to wezwałem? Ja to muszę zniszczyć! Dawaj ten młotek, kobieto! Szybko! Szybko, młotek!
Masz młotek.
<laughs> Masz młotek.
Już mi nie zaszkodzi! <laughs>
W dupę mu wlazł, taki jest morał. Jezu, zobaczmy sobie komentarze. Wyśmienity odcinek. Kocham cię oglądać, jestem tak jakby szaloną fanką, proszę odpowiedz na komentarz. A kiedy ty nagrasz McDonald's? <laughs> Matko. Zdarza się, że czegoś się zapomnieć do swojego odcinka, co nie, Dawid? Jezu. Oni ewoluują. Wiesz, że takim gównem obrażasz Boga? Aha. <laughs> Obrażasz Boga takim gównem. <laughs> Proszę daj wyreżyserować Zebo swój film. No, przyszli widzowie Zebo, bo on to skomentował. Zebo cokolwiek skomentuje, to też widzowie przejdą przecież. Ciekawe, czy widzowie Zebo to też dzieci. Ja zakładam, że tak. Zbieramy na psychiatrę. Każda łapka 1 złoty nie zmuszam. Łapka dana, dusza sprzedana. Zbieram na psychiatryka. Każda łapka. Jezu. Przynajmniej próbują pisać, no cóż no. Czego można się oczekiwać od dzieci? Takich dzieci, to są dzieci, dzieci dosłownie. Daj Zebowi wyreżyserować film, daj Zebolowi wyreżyserować jakiś swój film. Aha, przyszły zombiaczki. Daj Zebowi wyreżyserować swój film. No mnóstwo tych samych komentarzy, Jezu. Tak to jest mieć właśnie armię zombiaczków. Najlepszy youtuber na świecie dodał filmik. Kocham cię, Dawid, taj trzymaj. No i tym komentarzem skończę ten film. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście, to cóż, miszmasz, nie? Kolory tęczy, kolory świata, też cringe musi się znaleźć na tym kanale. Chociaż ja jak próbuję żartować, to też jest cringe, dlatego nie próbuję żartować. Jestem śmiertelnie poważny. Komentarz dla zasięgów. Moi widzowie potężni. <laughs>
Ej, coś jest nie tak, widzowie.